Wybrali taką kartę, która mówi coś o was, czy o waszych jakichś pragnieniach, czy o waszych lękach, czy coś w ogóle o was. Tak jakbyście się mieli przedstawić za pomocą tej karty. Konflikt wewnętrzny jest tym konfliktem pomiędzy naszymi pragnieniami, pomiędzy naszym instynktem, pomiędzy naszymi potrzebami, a właśnie naszym kodeksem moralnym, naszą moralnością, tym, co inni mówią, tym, co nas też ogranicza, pomiędzy też naszymi słabościami, nie? To, co, że tak powiem, jest z przeszłości, cały czas nas goni, a czasem nas dogania. Jeżeli tak czujemy, nie, że to cały czas gdzieś tam powraca, warto się temu przyjrzeć, nie? Nie po to, żeby się taplać w tym błocie, nie taka jest zasada, tylko po to, żeby mieć tą siłę, żeby pójść do przodu bez tego ciągłego uciekania przed przeszłością. Ok? To tak do nas, nie? Mamy doła, to nie od razu oznacza, że mamy depresję. To, że czasami sprawdzimy, czy kurki w kranie są zamknięte, nie wiem, czy tak sprawdzacie, jak wychodzicie z mieszkania, to nie od razu oznacza, że mamy nerwicę obsesyjno-kompulsywną. Że czasem powiemy proszę, a ktoś nam powie, nikt nie pukał. I wszystko jest normą dopóty, dopóki to nam się zdarza raz na jakiś czas. Ale jeżeli jedna z tych rzeczy zaczyna przejmować kontrolę nad nami, to wtedy mamy problem. To tylko chodzi o trzymanie kartek, naprawdę nic więcej. Nie ma człowieka zdrowego. Nie ma. Bez poczucia tych trzech uczuć. Winy, wstydu i lęku. Jeśli ktoś tego nie ma, to dobrze by było, żeby coś zaczął z tym robić.
Do siebie, od siebie i do widzenia.
Matka wyszła po raz drugi za mąż, nie może się dogadać z ojczymem, ojczym go wyrzucił, czasami pobili rodzeństwo, czasami coś ukradli. No to są tysiące różnych, każdy chłopiec ma tak naprawdę inną historię. Salezjanie w Makululu prowadzą dom dziecka dla chłopców ulicy. To są właśnie ci moi chłopcy, ta 90.
Chłopcy, ach, ci nasi chłopcy, każdego dnia dostarczają nam ogrom emocji. Są bardziej śmiali niż na początku. Niektórzy nawet wystawiają na próbę naszą cierpliwość. Od niektórych uczę się staranności w wykonywaniu obowiązków.
Że dla księdza Bosko jego dzieło ma być miejscem takiego domu. To nie znaczy, że ma zastąpić dom, ale ma spełniać taką rolę też i dla tych, którzy po prostu czasami tego domu nie mają albo w tym domu nie dostali tego, co trzeba.
Ale przyleciałem na ten Mauritius, to się szybko przekonałem, że ten raj to jest i przed grzechem pierworodnym, i po grzechu pierworodnym też, nie? Bo rzeczywiście i są piękne miejsca, i to jest piękna wyspa, była też piękna wyspa, ale też jest i bieda. Jest młodzież, która potrzebuje właśnie też naszej obecności. Rainai anyamdancha wamasina nyeninaranaw utunganie ni fanzakanau utanterakanie ni si chapunau etiantani.